Hej, jak widzicie, dzisiaj mam wreszcie scenerię jak prawdziwa blogerka urodowa. <laughs> Na szczęście tylko na jeden filmik, więc nie martwcie się, niedługo powracam do moich standardowych, fantastycznych otoczeń typu szafka lub ściana. Dzisiaj tutaj pięknie mam. Ostatnio jak byłam w Budapeszcie, nagrałam film o drogerii DM i co warto tam kupić, a dzisiaj o drogerii Müller, które są moimi chyba ulubionymi drogeriami. Kupiłam też bardzo dużo rzeczy dla siebie, jak na swoje zakupy to naprawdę kupiłam sporo. Mam problem teraz, jak je zabrać ze sobą, bo nie mam bagażu, mam tylko podręczny, więc jest duża szansa, że testy w ogóle tych produktów dopiero za jakieś pół roku będzie okazja zobaczyć, bo może za jakieś 3 miesiące jakoś je tutaj nie chcę wysyłać, bo to wiadomo, za drogo, przesyłką, pocztą, a będzie okazja może, że ktoś będzie jechał za jakiś czas, dlatego tak właśnie planuję to zrobić. Ale pokażę Wam od razu, co kupiłam, mówiąc Wam, co jest tutaj fajne do kupienia, bo nie chcę tylko gadać o tym, co kupiłam, to jest w ogóle najmniej ważne w tym filmie, tylko co warto kupić. Drogerie Müller ogólnie są fajne, jest w nich mnóstwo ekologicznych kosmetyków wegańskich, przy których też zwrócę Wam uwagę na jedną rzecz, bo nie zawsze to, co jest eko, organiczne i tak dalej, jest dobre dla włosów niektórych, prawda? Niektóre włosy mogą na to źle reagować, a na jaki konkretnie składnik zaraz zobaczycie. Tym razem udało mi się fajnie nagrać, nikt mnie nie wyganiał, dlatego jeżeli chcecie w ogóle nagrywać w jakichś miejscach takich publicznych typu sklepy na Węgrzech, to mówię Wam, polecam te turystyczne lokalizacje, tam ludzie wydaje mi się, że wiedzą, że turyści tak robią, powiedzmy, i nie będą Was wyganiać, bo ogólnie tutaj nie za bardzo lubią ludzie to, że ktoś kręci w sklepach, czy w jakichś restauracjach, czy gdzieś. Ja też nie robię tego za często, no ale żeby Wam pokazać, to jest jednak najlepszy sposób. Tutaj widzicie, na dole są przeróżne próbki kosmetyków, takie malutkie opakowania. To w ogóle, powiem Wam, bardzo lubię taki jeden krem do rąk, to jest oczywiście nie włosowe, ale Wam pokażę jakby co to, jak spotkacie taki krem, on chyba jest też w Polsce. Naprawdę fajnie działa i kosztuje dosłownie grosze, więc jako awaryjny krem, w ogóle używam go jako awaryjny krem do twarzy. <laughs> Wiem, że niektórzy się może przerażą, ale u mnie naprawdę się sprawdza fajnie i nie muszę brać kremu, taki jeden kupuję, kosztuje 145 nie funtów, tylko forintów i to jest, wiecie, jakieś grosze w przeliczeniu. Dalej mamy po prawej stronie Schauma Golf, o której mówiłam już przy przeglądzie kosmetyków z DM-u. Bardzo fajne to są składy proste i uwaga, bo mają keratynę, wszystkie jakoś na początku gliceryna, keratyna i plus trochę ziółek, niektóre mają trochę lecytyny, te z takim niby jajkiem, więc wiecie, jako taka lekko proteinowa odżywka, myślę, że też nie jest bardzo proteinowa, nie stosowałam, ale cenowo jest to naprawdę niedroga propozycja, więc jak najbardziej można spróbować. W ogóle zapomniałam Wam jeszcze pokazać moje notatki po prostu o szamponach. Jeżeli śledzicie mnie na Snapchacie, to wiecie już, widzieliście to. Ogólnie dwie strony A4 z Relacja z drogerii. Schauma Golf około 8 zł. Pantenol też tam jest, nie mają silikonów, więc jeżeli czegoś takiego szukacie, to jak najbardziej. Tutaj mamy tak, Sebamed jeszcze na górze troszeczkę. To jest w ogóle chyba amerykańska firma. Ciekawe szampony, w ogóle kupiłam jeden, taką próbkę małą. Kupiłam taką próbkę takiego szamponu do codziennego stosowania, ponieważ on nie zawiera SLES, ani SLS i chciałam wypróbować, jak się będzie pienił i jak w ogóle to wychodzi, żeby zobaczyć, czy może się opłaca kupować pełnowymiarowe opakowanie, które kosztuje około 18 zł. No i teraz, jeżeli szukacie bez slesów, to uważajcie, musicie zawsze przeczytać, czy tam na pewno go nie ma, bo przeciwłupieżowy ma SLES i na przykład ten Urea, który jest tutaj w tym takim kartoniku, też ma SLES i bez SLES jest jedynie ten Everyday Shampoo, czyli do codziennego stosowania. Dalej lećmy, mamy tą taką wodę brzozową, która jest w wersji żółtej i zielonej. Nie polecałabym jej pomimo niskiej ceny około 8 zł, ponieważ jest na izopropylowym alkoholu, którego ja na przykład bardzo nie lubię. Dalej mamy Birkin, to jest z Garniera. Tutaj z kolei to jest oparte na alkohol denat. Dla mnie jest ok, może też i dla Was. Na pewno lepszy niż izopropylowy i też jakiś zapach ma moim zdaniem lepszy. Z tym, że Birkin to już jest wyższa liga cenowa, około 27 zł w przeliczeniu. Dalej są przeróżne rzeczy, ogólnie to jest taka woda brzozowa z garścią jakichś innych składników, więc jeżeli nie ciśnie Was na to, żeby kupować markową, to możecie kupić zwykłą za 4 zł polską wodę Gloria, czy jakąś inną brzozową, czy Coolpol, wyjdzie na to samo. Dalej jest ten Garnier Neril, tu trzeba uważać, bo jest chyba ten tonik, co jest bardziej po prawej, taki niebieski, on jest też na alkoholu izopropylowym, wprawdzie. Dalej ma dość fajne składniki, bo ma właśnie ekstrakt z brzozy, ma kamforę, mentol, czyli też będzie dawał śmieszne uczucie na skórze głowy. Jeżeli kogoś stać, około 35 zł, z tego co tutaj widzę, to można też spróbować, ale jakoś nie szczególnie mnie to poruszyło. Schauma Golf, o tym już mówiłam. I dalej jeszcze po lewej na dole mamy ten jakiś, nie wiem jak to przeczytać, jakiś Jean Len czy coś takiego, nie wiem jak to nawet czytać taką nazwę, ale powiem Wam, że zaciekawiły mnie na tyle, że kupiłam. Po pierwsze, bardzo podoba mi się design, są takie, oni są w takim trendzie eko, vegan i w ogóle, więc opakowania się w to wpasowują. Bardzo są, aha, to są niby oni, dobra, tu jest ten Jean, a tu jest ten Len, albo odwrotnie. To niby dwóch jakichś facetów. Tutaj bardzo spodobały mi się składy. Jest woda, to jest akurat szampon, na drugim miejscu Coco Glukozyd, na trzecim SCS. Co prawda SCS nie jest takim łagodnym detergentem wcale, ale w połączeniu z Coco Glukozyd łagodne połączenie i wychodzi na łagodny szampon. I u nich wszystkie szampony mają taką kompozycję, mają też szampony dla dzieci z fajnymi nadrukami. Może tu widać? Nie, nie widać niestety. Mają też odżywki. Wszystko jest proste, bez silikonów i bez No oni tu mówią bez parabenów i tak dalej, ale to, że bez silikonów, to być może jest dla kogoś ważne. Troszeczkę w tym szamponie hydrolizowanych protein roślinnych, jest gliceryna na przykład, więc powinien ten szampon być łagodny i te proteiny roślinne nie powinny przeproteinować, jak może to zrobić na przykład keratyna, ale powinny dodatkowo wpływać jako działanie ochronne i takie wygładzające. I mam nadzieję, że się sprawdzi ten szampon. Nie był taki drogi, nie był taki tani. Około 20-22 zł, coś takiego to mnie kosztowało. I z chęcią wypróbuję. Mogę nawet powąchać. Bardzo przyjemny, łagodny zapach, więc to fajnie. Na górze mamy Swiss Opal, to już o tym mówiłam przy DM-ie. Tu jakieś te silvery, coś nie przekonują mnie, niektórzy polecają bardzo, ale ja nie, wiecie, nie stosowałam i nie będę. Ta arganowa w tubce nie najgorsza. A jeszcze miałam wspomnieć o tym, że uważajcie, bo tutaj nigdzie nie zaobserwowałam tego konkretnego produktu, ale jest taki coś tam Pferde balsam, coś takiego. Więc uważajcie, tam w składzie jest wyciąg z rdzenia kręgowego konia, więc jeżeli macie jakieś obiekcje co do tego typu składników, to raczej unikajcie być może nawet wszystkich produktów tej firmy, jeżeli nie chcecie tego wspierać. Ja jakieś tam próbki miałam i kupiłam, zanim jeszcze w ogóle się dowiedziałam o tym, ale powiem Wam, że trochę to jest zniechęcające. Dalej mamy właśnie seborin, którego pytałam na Snapchacie, czy mam wybrać ten po lewej, czy po prawej. No i jak widzicie, wybrałam ten po lewej tonik, w którym w składzie jest woda, alkohol denat, dalej jest ekstrakt z imbiru i dalej jest pirokton olaminy, który bardzo lubię, bardzo fajnie. To jest naprawdę świetny składnik, jeżeli chodzi o problemy z łuszczeniem, z łupieżem, podrażnieniem, swędzeniem. Bardzo łagodzi, jest też grzybo i bakteriobójczy, więc jeżeli macie problem z łupieżem, przedłuszczaniem, to jak najbardziej. Jestem ciekawa, czy taki jakby tani produkt budżetowy będzie działał tak fajnie jak na przykład wcierka Herbavita. To pachnie jak woda kolońska męska, ale na razie się tym nie zrażam wcale. I kosztowało to około 20 zł. Tak, około 20 zł, więc dobra. Jest 300 ml, bardzo duże opakowanie, więc w porządku. Wygląda okrutnie oldschoolowo, ale też doczytałam, że w ogóle ten seborin, cała ta seria, to jest w ogóle przez Schwarzkopf produkowane i jest to produkowane od jakichś 70 lat, więc wiecie, no ten design oldschoolowy chyba tak specjalnie ma się kojarzyć, że coś kiedyś było dobre i teraz dalej jest dobre. Jeżeli próbowałyście na przykład ten Haarwasser po prawej, bursztynowe opakowanie, to koniecznie dajcie znać. Ja wzięłam ten ze względu na to, że na trzecim miejscu jest ekstrakt z imbiru. A wiecie, imbir teraz jest we włosowym świecie szałem, <laughs> więc tak chciałam trochę też coś z imbirem stosować, żeby za bardzo nie odstawać. No więc lećmy dalej. Na górze mamy ten Alpecin, który mówiłyście, że spokojnie już można dostać i faktycznie gdzieś już go też widziałam. Dlatego możecie Wy mi dać znać, czy stosowałyście i czy Wam się to spodobało. Troszeczkę więcej o tych różnych rodzajach mówiłam w filmie o DM-ie, więc tam oczywiście też zapraszam. Trochę się kosmetyki tu pokrywają, trochę są te same, ale nie wszystkie.
Jeszcze tu mamy Neutrogena, w ogóle tego nie widziałam w Polsce, nie wiem czy jest. Na przykład mamy szampon taki Fort, jest ten szampon Fort, on ma też pirokton olaminy właśnie, a jest jeszcze taki szampon Total, on ma z kolei kwas salicylowy w składzie, więc jeżeli takie składniki dobrze działają Wam na skórę głowy, to jak najbardziej. W ogóle tu zauważyłam, że na Węgrzech jest mnóstwo produktów, które mają albo właśnie kwas salicylowy, albo właśnie pirokton olaminy. U nas mam wrażenie, że więcej kosmetyków aptecznych ma ten składnik, a tutaj jak najbardziej można w każdej drogerii dostać, więc ogólnie polecam ten składnik, u mnie się świetnie sprawdza i bardzo odświeża i przedłuża świeżość włosów, więc może i u Was się sprawdzi. Po lewej widzicie szampon piwny, który ma bardzo prosty skład, kosztuje jakieś 8 zł, więc też bardzo tanio. To jest prosty slesowy szampon, na trzecim miejscu jest faktycznie piwo i w sumie to już nic w nim więcej nie ma, więc jako prosty szampon jak najbardziej będzie, myślę, się dobrze sprawdzał. No i później mamy Banfi, czyli to jest tradycyjna węgierska firma. Już tutaj nieraz mówiłam o Banfi, nieraz pisałam też na blogu, więc możecie sobie zobaczyć. Białe są zazwyczaj trochę jakby łagodniejsze, mniej ziołowe, a te czerwone są bardziej ziołowe. W szamponie jest keratyna i jest oparte to na slesie, a to drugie to jest, poczekajcie, niech ja dobrze spojrzę, to drugie jest to wcierka i we wcierce jest alkohol, baza alkoholowa i jest ekstrakt z łopianu. Z kolei we wcierce czerwonej, to jest najbardziej hardkorowa wcierka ogólnie jaka istnieje. Mam w ogóle tutaj dwa opakowania. Szkoda, że to tak późno do mnie przyjdzie, ale jak już przyjdzie, to może zrobię rozdanie, bo naprawdę warto to w ogóle powąchać chociażby. I na porost działa naprawdę fajnie, ponieważ tutaj na pierwszym miejscu, pierwszym ekstraktem jest w ogóle ekstrakt z chrzanu, więc to pachnie jak chrzan. Dalej jest z gorczycy, z tego, z jałowca, z majeranku i tak dalej, więc jest naprawdę naładowany ekstraktami ta wcierka, to jest wcierka. A szampon jest taki prosty, też slesowy, nie powinien oblepiać i też ma dużo ekstraktów i pachnie jak basen z kolei, więc co kto lubi ogólnie, a białe są jakieś łagodniejsze, nigdy nie stosowałam. Opakowanie sugeruje, że zawierają pokrzywę, z tego co widzę, to jest liść pokrzywowy chyba. W szamponie sugerują jałowiec, tutaj jest jakaś taka odżywka, w której emolientowa baza i sporo ziół, gorczyca, jałowiec, majeranek. Tutaj ogólnie wybór jest pełen i warto spróbować coś, a najbardziej moim zdaniem wcierkę czerwoną, bo jest naprawdę mocna. Jeżeli szukacie mocnych doznań wcierkowych, to jak najbardziej ta wcierka czerwona Banfi to jest coś ciekawego. Tutaj jeszcze raz te szampony Jean Len, one są naprawdę ciekawe i moim zdaniem też ładne są te opakowania, dlatego zawsze plus za ładne opakowanie. Pomyślane jest to ładnie, stronę też mają fajną, możecie tam sobie wejść i sprawdzić wszystkie ich składy. Tutaj mamy OGX, Organics, to jest też, wydaje mi się, amerykańska firma i oni mają takie bardzo jakby ala luksusowe Produkty też, jeżeli chodzi o design. Dajcie znać, jeżeli któreś stosowaliście, bo wiem, że niektóre fajnie działają, ale ja mam na przykład ten niebieski skrajnie po lewej Argan Oil i to jest taka bomba, bo jest tam i keratyna, i silikon, i olej arganowy jest faktycznie, jakieś inne oleje, więc to jest taka bomba, wszystko tam jest i strasznie jest to takie gęste i takie dziwne, więc dla mnie to nie są za dobre odżywki, przynajmniej ta jedna. Na pewno jeszcze będę testować jakieś inne, ale jakoś tak nie przekonują mnie do końca. I oni tutaj niestety nie mają tego, ale jest taka seria Coconut Oil Weightless, czyli taka niby woda kokosowa bardzo lekka. W tej serii jest bardzo fajne są produkty, jest bardzo fajny szampon, bardzo fajna odżywka i też jest coś w stylu mgiełki lub serum. Składy są fajne i bardzo proste, jak na tę firmę, więc jeżeli coś takiego spotkam, to na pewno spróbuję. A z tych, co tutaj widzę, to nie wiem, może próbowałyście kokosowy, to chętnie się dowiem, jak się u Was sprawdził. Teraz idąc do góry, to widzę, tutaj są jakieś takie zwykłe Syossy. Też wydaje mi się, że one wszystkie są, chyba że ten przeciwłupieżowy, tego może u nas nie ma. No i teraz jest tutaj taka firma, którą chyba się czyta Rausch, nie mylić z Raus. Bardzo mi się spodobał ten jeden szampon, który jest sensitive opisany, że jest do wrażliwej skóry głowy, rozumiem. On faktycznie nie ma SLES i ma bardzo łagodne składniki. W ogóle bardzo fajne mają składy te produkty, bardzo naładowane ziołami, ekstraktami, szczególnie na przykład ten na dole, który jest antyłupieżowy, przeciwłupieżowy. Ma na przykład ekstrakt z wierzby właśnie, przeróżne takie złuszczające i faktycznie ma to sens. Jakoś oni to sprytnie pomyśleli. Problemem jest cena. No jakieś 46 zł za produkt, jest to sporo moim zdaniem, ale mam ochotę wypróbować kiedyś, na pewno spróbuję. Tutaj dla porównania z polskimi i duńskimi cenami możemy sobie porównać Syossa Absolute Oil. Tutaj kosztuje w przeliczeniu na polskie jakieś 27 zł. U nas wiecie, jak to jest, czasem jest właśnie drogi, 25 zł, coś w tym stylu kosztuje, a na promocji da się kupić taniej, no a w Danii trochę drożej, więc nawet w produktach, które są identyczne do włosów, ceny się mogą różnić w zależności od kraju.